Siemanko, z tej strony Robson, witam was w kolejnym odcinku z Skywarsów. Jestem z powrotem na serwerze play.squarelife.pl i okej, wbijam sobie od razu na jakąś arenę. Dołączyłem jako ósmy, a więc bardzo fajnie, zaraz powinna właściwie ona wystartować. Jak widzicie, mam tylko 381 monet, a to dlatego, ponieważ zakupiłem sobie już 3 przedmioty stałe, czyli cały set skórzany Protection 1, mieczyk kamienny, Sharpness 1 i 16 śnieżek. Dobra, to sobie zbieram. Zjem sobie jedno złote jabłuszko. Potka. A dobra, nie chcę potki na razie. Poradzę sobie bez niej. I dobra, lecimy tutaj do jakiegoś typeczka od razu. Mam nadzieję, że z tamtej wyspy... A, chyba ma śnieżki. No, jakby to było, jakby nie miał śnieżek. Dobra, więc zmiana target, znaczy tego, zmiana celu i lecimy do tego typeczka. Mam nadzieję, że nie zrzuci mi tutaj całą serią tych śnieżek, bo pewnie bym wtedy spadł. Dobra, jolo. Kurde, nie tak miało być. Ale dobra, niech będzie. Siemanko. Dobrze, kilofem mnie bij. Dobry pomysł, kolego. Miał coś ciekawego? No niezbyt niestety. Dobra, lecimy na kolejną wyspę. Nie wiem, czy już mówiłem, ale w tym odcinku postaram się zagrać jakoś 2-3 areny, tak żeby odcinek zajął akurat gdzieś około 10 minut. Dobra, najbliższy gra 31 metrów ode mnie. Okej. Gdzie uciekasz? Chodź tu. A, dobre, dobre to było, że tak powiem. Dobra, to tu woda. Woda zawsze spoko, że tak powiem. Czy ktoś jest na środku? No niestety ktoś jest. Pewnie użył perełki czy coś, bo na razie nie widzę nigdzie żadnego mostu. Dobra, mam nadzieję, że nie postanowił mnie tutaj chamsko zepchnąć śnieżkami jeszcze. Ja bym chciał jeszcze tutaj trochę pożyć, że tak powiem. Dobra, lecimy do tego typeczka. Już coś tam je. Ale jak gruba z niego w ogóle. Znaczy, może i nie, ale po co je? Po co? Okej, bijemy się tutaj. No, nie pomogło ci to, że zjadłeś to jabłko, grubasie. Znaczy, kolego. Dobra. Lecimy dalej. Czy ten typ na środku dalej sobie hasa? Chyba tylko on został, a więc jest na środku. I lecimy właściwie do niego. Mam 5 klocków wody, a więc bardzo fajowo i super, ponieważ będzie mu trochę ciężej mu... Będzie, co? Będzie mu ciężko mnie zepchnąć. Jak coś, to spadnę właśnie do wody. O, właśnie. O, gdzie on jest? O, jesteś u góry. Nie no, kozak z ciebie. Nie no, no GG. Seria, lecisz. Teraz padniesz. Aha, tam jest w ogóle całe obudowane, to ciężko.
O! O, to było dobre zagranie, ci powiem. To było twoje najlepsze zagranie w tej rundzie, kolego. A więc pierwsza arenka wygrana, plus 18 monet. Coś się tu zbugowałem, ale to nic. Dobra, wbijam na kolejną arenkę, tym razem 8-slotową. A więc dobra. Okej. Dobra, a więc rozgrywka wystartowała. I okej. Mam tutaj róże, a więc one mi się bardzo przydadzą, ponieważ pokoloruję sobie EQ, dzięki czemu stanie się ono po prostu tak dobre i nikt nie będzie mnie już, nikt nie będzie mógł mnie zabić po prostu, ponieważ jak każdy wie, taka zbroja daje nam plus 10 do skilla i do pancerza. No jeśli nie wiedzieliście, to już wiecie. Dobra, ty typeczku tam leć. I okej. Lecimy. Myślę, że ta arena będzie ostatnia, ponieważ nie chcę was zanudzać aż tak bardzo tymi Skywarsami. Dobra, czy tylko tyle mam klocków? Chyba nie szedłem tutaj do tej dolnej skrzyneczki. Mam 27 klocków tylko. Czy jakieś tu drewno było? Okej, to sobie wezmę. Na pewno się przyda. Ten typ dalej tam na mnie czeka. Patrzcie, jaki grzeczny. Coś mnie... Czy musi mnie tak cofać? Okej, już się chyba uspokoiło. Łap tą śnieżkę. Łap tą śnieżkę, łap, łap. Ale poleciałeś pięknie. Dobra. Mam nadzieję, że się tam z powrotem nie budujesz, bo to było słabe z twojej strony. No, jednak się budujesz. Dobrze. Ja tam na ciebie poczekam u góry, nie? Cześć. A nie, nie z tego. Dobra. Łapaj. Cześć, cześć, cześć. O, nawet hita mi nie dałeś, a więc dziękuję. Ktoś tu do mnie napisał. Dobra, wychodzę z TeamSpeaka. Po co ja w ogóle tutaj siedzę? Dobra. Lecimy do następnego typeczka. Czy dostałem jakieś klocki? Nic. Nic, zero. 0, 0, 0. Nie ma nic tutaj. Musi ten typ się do mnie pobudować, bo będzie lipa. A nie, debil. Masz tak drewna. Widzisz? No, dobrze. Ktoś ma dwa zabicia. No nie, ja mam tylko jedno. To nie sprawi... Cześć? Nie, nie, nie. Kompas zabójca po prostu. Kompas zabójca. Miałem sobie to przełożyć. Dobra. Więc zostało jeszcze dwóch graczy. I lecimy tutaj do kolejnego. Tylko gdzie on jest? 70 metrów, naprawdę? Czy naprawdę muszę taki kawał drogi pokonać, żeby się z nim zmierzyć? Jeszcze potem i tak zostanie jeden typo. Halo?
Czy on jest... Aha, tam się budujesz. Dobra. Już do ciebie biegnę. Już, już, już. Okej, tutaj sobie postawię. Spokojnie. Okej, on już jest blisko. Dobra, wycofam się. Dobra, tutaj się wycofam. Fam, fam. Dobra. Okej. Oni mają sojusz chyba? Czy nie? Nie, już po mnie. Nie, już po mnie, dobra. Niestety już po mnie. Ale trudno. Okej, on już zatkał tam wodę, no. Okej, przepłynę sobie na tą. Okej. Zjem sobie jabłuszko. Dobra. Okej, łap hita. No, nie do tej wody. Leć, dobra. Ty już leżysz. Dobra. Leć, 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 leć. Już prawie, dobra. Olewam go, lecę mu zabrać tą wodę. Niech się cieszy, kurde. Nie udała im się ta akcja. Chcieli po prostu uchronić siebie. Zamiast zabrać wodę, to oni się nawzajem tutaj ratowali. Kurde, szybko. Ogarnąć. Okej, gdzie on jest? Dobra, mam nadzieję, że zwątpi w życie i już sobie <laughs> zeskoczy. Okej. Tutaj zabierzemy. Tutaj też. Wszystko spłynęło? Czy tam do tamtej wody nie doskoczy? O, czy trzyma wodę jakąś, czy nie? Papa! O, będzie pływał sobie. Jak się pływa? Fajowo? No nie. Co spam? Co on? Chcę sobie popisać, a... Okej. Tak sobie napiszemy. Jak tam? Kozacko, ja wiem. Łapaj to. Nie, nie skacz do tamtej wody. Czy tylko chcesz mnie zdenerwować? Dobra, ja mam czas, nie? Ja mam czas. Koleś sobie trochę popływam. Za ten czas, nie wiem, mogę sobie spróbować wykluć jakiegoś kurczaczka. Dobra, nie? Nic, nic. Jest! Jest! To będzie mój kurczak. Siedź tutaj. Okej, to będzie twój domek. Ładnie. Dobra. O kurde, dobra. Halo? Jesteś? Dobra. Tutaj ci odśnieżę trochę. Okej, spocznij. O! Akurat wygrałem. Zrobiłem domek dla mojego kurczaczka. Dobra, a więc myślę, że to już będzie koniec odcinka. Ja się z wami żegnam i cześć!